Czego pan się obawiał tej rozmowy z nami? Co panu nagadali na nasz temat źli ludzie?
Nie nagadali, tylko nie. Po prostu ja uważałem, że moje życie prywatne jest mało emocjonujące. Właśnie obchodzę 30. rocznicę ślubu.
Ta sama żona?
Tak, od 30 lat.
I ile jedna córka? W jakim wieku?
Jedna córka, więc no, blisko matury. Więc mówiąc krótko, nie ma nic ciekawego w moim życiu prywatnym i to byłoby nudne, więc wolałbym, no mam nadzieję.
Dobry wiek. A żona pana kocha? Jak wychodził pan z domu, to jeszcze kochała.
Tak.
I jest duża różnica w kochaniu, jak się ma lat 20 kilka, a 40 kilka. Ta miłość jest inna, to wydaje mi się oczywiste, ale czy jest lepsza? Czy lepiej smakuje? Jak to wygląda?
Ja nie wiem, zastanawiam się, na ile to jest z wiekiem związane. Pewnie na pewno jest, na pewno jesteśmy po prostu innymi ludźmi, inaczej się przejawiamy. Chociaż z drugiej strony młodość, miłość dodaje bardzo skrzydeł i no nieprawdopodobnie odmładza.
No właśnie
Ale no nie wiem, wydaje mi się, że też chyba po prostu najważniejsze jest to, kogo się spotka. No jeżeli czasami trzeba naprawdę parę lat życia strawić na to, żeby spotkać tę osobę, z którą po prostu będzie dobrze.
A co jest najfajniejszego w byciu Joanną Krupą? Zadajesz sobie takie pytanie?
Najfajniejsze.
No.
się uśmiechnęła się.
<laughs>
Dla tych, co słuchają, ważna informacja.
Wiesz co, znaczy ja mam dużo takich fajnych momentów przez to, że osiągłam do jakiegoś poziomu sukces, że mam takie fajne wspomnienia, ale dla mnie <laughs> No, że na przykład, wiesz, miałam, jak to się mówi, propozycję, żeby iść na kolację na przykład z Adam Levine z Maroon 5, czy wiesz, z Dean Cain Superman, to wiesz, tak właśnie ostatnio rozmawiałam z moją koleżanką i to tak pomyślisz sobie, wait, what?
Na przykład?
I to wiesz, jakbym nie była w tej branży, powiedziałam, że nie, nie dziękuję.
I ściśniłaś wokalistę Maroon 5?
Nie poszłam.
No co ty mówisz, to jest fajny facet.
Ale teraz troszkę to żałuję.
Moves like Jagger.
<laughs>
A nie myślałeś, żeby napisać Hi, Maroon 5.
It's me!
Do you remember?
15 years ago we've talked.
Wiesz co, no troszkę już za późno, bo już ma żonę i dzieci, ale wiesz co, pamiętam ten moment, jak właśnie powiedziałam menadżerce no thank you, to nie był w moim typie i później on robił teledysk z tą, co później był z dziewczyną tą, ojejku, jak ona, NV się nazywa, NV.
Taka modelka.
I właśnie zaproponował mi, żeby zrobić teledysk z nim, że to będzie w łóżku scena taka super sexy. A ja w tym czasie poznałam Romka i mówię, okej, tutaj po pierwsze powiedziałam mu no, że nie idę na randkę, a tutaj już od razu mnie zaprasza za kasę, wiesz, do łóżka. I said no way. <laughs>
Powiedziałaś w jednym z wywiadów, chyba to było Glamour, a to jest bardzo rzadkie stwierdzenie wśród przedstawicieli twojego pokolenia, że jesteś szczęśliwa.
Ja tak powiedziałam?
Tak.
I to było w tym roku?
Tak.
Ojej.
Tak zareagowałaś na słowo szczęście, że...
Bo to jest tak, że mi się to zmienia kilka razy w ciągu dnia, więc ja po prostu chyba miałam dobry dzień, wtedy za tym nie idzie, wiesz, jakaś wielka refleksja, do której ja się dobiłam i teraz mam jakąś mądrość, którą się mogę na temat osiągania szczęścia w wieku 22 lat podzielić.
WojewódzkiKędzierski.